Max Morlock Stadion w Norymberdze powoli zapełnia się po brzegi, a my zapraszamy wszystkich Państwa, aby do nas dołączyć, bo czeka nas smakowity piłkarski kąsek. Tu Tomasz Smokowski, a ze mną ten mecz komentować będzie Jacek Laskowski. Obejrzymy dziś sobie z Państwem spotkanie ligowe. Na pewno będzie bardzo ciekawie. Nürnberg zmierzy się z Greuther Fürth.
Mam przeczucie, że dzisiaj nie będziemy się nudzić, a jak dobrze pójdzie, zobaczymy też kilka bramek. W każdym razie tego nam właśnie życzę.
A taką jedenastką zagrają dziś gospodarze. Zdecydowali się na grę jeden cztery trzy trzy z tradycyjnymi skrzydłowymi.
Tomek, przede wszystkim pytanie, czy skrzydłowi będą wymieniać się pozycjami i schodzić do środka, czy raczej grać wzdłuż linii i wrzucać piłki na dziewiątkę? Skoro tradycyjni, to pewnie to drugie, a to by oznaczało sporo ofensywnych wejść bocznych obrońców.
Tak wygląda zestawienie gości na ten mecz. Wynika z tego, że zagrają w ustawieniu jeden trzy pięć dwa.
To może oznaczać bardzo ofensywne ustawienie, ale wiele zależy od roli, jaka przypadnie bocznym pomocnikom. Czy będą asekurować kolegów z obrony, grając klasycznych wahadłowych, czy też głównie pomagać w rozegraniu? Jeśli będą wysoko się włączać do akcji, rywale mogą mieć sporo miejsca przy kontrach.
Pierwszy gwizdek. Jedziemy. Sędzia przerywa grę. To chyba dobra decyzja, choć odłożona w czasie. Przywilej korzyści nic im nie dał, będzie więc wolny. Groźna ta centra, ale dobrze wyjaśnia sytuację. Zdobywają kolejne metry boiska. Popatrzmy. Nie daje sobie odebrać piłki. Połyka kolejne metry. Jest ciekawie. Wagner.
Próbuje coś wymyślić na połowie rywala. Bardzo dobrze teraz, pewne wejście. Uwaga, górna piłka, dobrze pomyślane. Ale zagrana, niebezpieczna piłka. Za chwilę wznowią z autu. Znakomite przerwanie, nie pozwala rozwinąć się tej akcji. Green jest przy piłce. Może rozprowadzić tę akcję. Popatrzmy! Wow, ale teraz refleksem popisał się bramkarz. Powinien być bez szans.
Strzał tuż sprzed bramki, zero czasu na reakcję, a jednak broni.
Sędzia wyciąga żółtą kartkę.
Tak, trudno mówić o pomyłce.
Na jedenasty metr z rogu. Ale on to teraz wyjął. Nadludzki refleks.
No, popisał się instynktem bramkarskim, bo tu nie było czasu do namysłu. Bardzo trudna do obrony była ta główka.
Wrzuca w okolice jedenastego metra. Bramkarz przerzuca teraz piłkę nad poprzeczką. Rewelacyjna obrona. Dobre zejście ze skrzydła. Jest blisko bramki. Co wykombinuje?
Dobra teraz interwencja. Mogą teraz ruszyć z kontrą. A więc tylko o minutę dłużej potrwa to spotkanie. Sędzia kończy właśnie pierwszą połowę meczu. Pora na przerwę. No i gra ruszyła. Popatrzmy. Popatrzmy! Wow, ale teraz refleksem popisał się bramkarz. Powinien być bez szans. Na jedenasty metr z rogu. Ale on to teraz wyjął. Nadludzki refleks.
No, popisał się instynktem bramkarskim, bo tu nie było...
Bramkarz przerzuca teraz piłkę nad poprzeczką. Rewelacyjna obrona. Rozległ się gwizdek. Ruszamy. Przed nami druga połowa tego spotkania. Mamy remis. Spokojnie teraz przygotowują atak. O, to musi wpaść! Trzeba dobrze rozegrać rzut rożny, wykorzystać okazję na objęcie prowadzenia. Obie ekipy doszły do wniosku, że przyszedł czas na zmianę. Czy wpłynie to na obraz gry? Piłka wraca do środka. Wciąż jest przy piłce. Czy zaryzykuje indywidualny rajd? Ale piłka trafia jednak do obrony. Nic z tego nie będzie. Na skrzydle jest sporo przestrzeni. Może zaatakować. Green.
Liebe Fans, wussten Sie schon, dass Sie bei unserem nächsten Merchandising-Artikel abstimmen können? Dann schreiben Sie jetzt mit. Alle Infos im Internet. Danke.
Ma piłkę i biegnie z nią do przodu. Rzuca teraz w szesnastkę. Zdecydowana teraz interwencja obrońcy, który oddala zagrożenie. Wyblok, ależ to zrobił! Na skrzydle całe hektary wolnej przestrzeni. To musi być gol! I proszę Państwa, ekipa gospodarzy zdobywa pierwszą bramkę, a kibice szaleją. Czy zespół gości stanie na wysokości zadania? Okaże się już niebawem.
Wydawało się, że zespół broni się ostatkiem sił i w końcu straci bramkę. Tymczasem wyszedł z akcją i wykorzystał, że obrona przeciwnej drużyny trochę jakby przysnęła w tej sytuacji.
Prowadzą po późno strzelonym golu. Wystarczy jeszcze tylko kilka chwil koncentracji i wygrają. Obie drużyny mają przed sobą ostatnie dziesięć minut. Jeszcze jeden, ostatni zryw. Walczą do końca o wyrównującą bramkę. No i po ataku, dobra interwencja. Na trybunach atmosfera nerwowego wyczekiwania na koniec meczu. Przewaga jest niewielka, ale może gospodarzom wystarczyć. Jak sądzisz?
Wydaje się, że wynik jeden do zera to nie jest szczyt ich marzeń. Na pewno jest w zespole niedosyt, ale zostało jeszcze parę minut.
Koniec meczu, koniec derbów. Odnotujmy zatem zwycięstwo zespołu gospodarzy.
Trudno mówić o jakiejś szczególnej przewadze zwycięskiej drużyny, a jednak potrafiła strzelić o tę jedną bramkę więcej. Brawo!
No, myślę, że dzięki tak dobrej dyspozycji zdecydowanie nabierze pewności siebie.
Udany występ zasługuje na miano gwiazdy spotkania. Obrona drużyny przeciwnej pilnowała, ale do czasu. Przy bramce dającej prowadzenie po prostu nic nie dało się zrobić.
Zaczynamy zatem pierwszą połowę meczu. Popatrzmy! Wow, ale teraz refleksem popisał się bramkarz. Powinien być bez szans. Na jedenasty metr z rogu. Ale on to teraz wyjął. Nadludzki refleks.
No, popisał się instynktem bramkarskim, bo tu nie było...
Bramkarz przerzuca teraz piłkę nad poprzeczką. Rewelacyjna obrona. O, to musi wpaść. Trzeba dobrze rozegrać rzut rożny, wykorzystać okazję na objęcie prowadzenia. To musi być gol! I proszę Państwa, ekipa gospodarzy zdobywa pierwszą bramkę.